Informacja do zadań od 26 do 27. Alkohole pierwszorzędowe ulegają dehydratacji podczas ogrzewania z kwasem siarkowym 6 i w pewnej temperaturze produktami tej reakcji są alkeny. W innych warunkach temperatury alkohole pierwszorzędowe ulegają reakcji dehydratacji prowadzącej do powstawania symetrycznych eterów. Reakcję opisuje poniższy schemat. Mamy tutaj dwie cząsteczki ROH, czyli jakiegoś alkoholu. Pod wpływem H2SO4 i podwyższonej temperatury powstaje nam ROR, czyli właśnie ten eter, połączenie przez ten atom tlenu tych dwóch reszt alifatycznych bądź aromatycznych, plus woda. Zadanie 26. Napisz wzór półstrukturalny, to jest grupowy, i nazwę systematyczną alkoholu, z którego w wyniku dehydratacji otrzymano eter o wzorze CH3, CH2, CH2O, CH2, CH2, CH3. Widzimy, że to jest typ zadania, w którym musimy rozkminić, co się kryje za literką R. Widzimy, że nasz eter to będzie tak zwany eter dipropylowy, czyli ma tutaj dwie grupy, dwa podstawniki propylowe. Co będzie w takim razie naszym R-em? No widzimy, że z jednej i z drugiej strony będzie to właśnie CH3, CH2, CH2. Tak samo tutaj CH2, CH2, CH3, czyli podstawnik propylowy jest tym naszym R-em. Więc alkohol, z którego otrzymano w wyniku dehydratacji taki eter, jako literkę R na tym schemacie również musi mieć dokładnie ten sam podstawnik, czyli CH3, CH2, CH2. No i dopisujemy do tego brakującą nam do szczęścia grupę hydroksylową, OH. Widzimy, że w tym miejscu jest to po prostu dobrze znany nam alkohol propan 1-ol. Propan 1-ol dlatego, że posiada tutaj trzy atomy węgla. Jakbyśmy sobie ponumerowali raz, dwa, trzy, grupa hydroksylowa jest przy pierwszym atomie węgla. Musimy to wskazać, żeby mieć jednoznaczne określenie, jak rozrysować sobie później cząsteczkę z takiej nazwy, dlatego propan 1-ol. Lokant jest absolutnie konieczny i stawiamy go przed grupą hydroksylową, można powiedzieć, czyli po prostu przed tą końcóweczką ol, a nie przed całym związkiem. Nazewnictwo 1-propanol jest już przestarzałe, nieaktualne, nieobowiązujące na maturę, więc zwracam na to szczególną uwagę. Tak należało rozkminić zadanie 26, aby uzyskać pełen punkt za to zadanie.